Mariusz tworzy światy, gdzie pociągi śnią. Na styku wyobraźni wciąż nowy dom mają.
Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. W następnym filmie z cyklu prezentacje. Stacja Krocik kłania się w pas i zaprasza Was. Takim wierszykiem małym, rymem chciałbym Wam zaprezentować zakup, jaki dokonałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na targach Hobby od pana Rysia z Rybnika, ze sklepu Świat Modeli. Jest to wagon piątej epoki typu Habbins o numerze katalogowym sześćdziesiąt sześć czterysta pięćdziesiąt cztery. Jest to długi wagon rozsuwany, bodajże chyba. W sumie powiem Wam szczerze, nie zastanawiałem się, nie zastanawiałem się, na jakiej zasadzie ten wagon działa. <clears throat> Musiał człowiek. Jest to wagon niby przypisany do P K P, ale prywatnego przewoźnika A A E. I nie przedłużając, zobaczmy, co kryje pudełko. Może poprawimy jeszcze kamerę trochę wyżej, damy cały model w całej okazałości zobaczyli, a mnie było wygodnie operować. Pudełko możemy odsunąć. I tak oto ten wagon się prezentuje w rękach. Jest to długi wagon. Mamy jedno czoło, cała tabela oznaczeń.
Czy wyłapie ostrość? Druga strona. Postawmy go na torach. I mając taki wagon, w grudniu właśnie tego roku była promocja Modelmanii i przecenione były wagony tego typu, tylko firmy TRIX o numerze dwadzieścia cztery pięćset pięćdziesiąt cztery typu wagonu typu wagonu TRIX nie podaje chyba. Dla mnie to jest rozsuwany Bobscar. Dobrze. I możemy porównać jakość wykonania wagonu przez firmę Roco i przez firmę TRIX. Folijki zabezpieczające narożniki. Mamy jakąś makulaturę. Opis skrajni bodajże. Jak wózek jest, działa. Zderzaki i sam wagon.
Tutaj mamy stację Iława, C Z Gdynia. Powiem Wam w dotyku. Wagon Roco, wagon Trixa. No, trochę wagowo się różnią. Tutaj trzeba trochę naprostować trzymanie dla manewrowych. To się podoginało. Wymodelować trochę. Ale jest trochę, powiem, że jakość. Może porównajmy sobie wagony. Górny Roco, dolny Trix. Widzimy po samym spodzie. Jeden bok. Tutaj mamy jakiegoś przydziału, jest stacja Terespol Pomorski, C Z Bydgoszcz. No niestety Trix jakością aż super nie zachwyca. Wykonanie ostoi Trixie. Tu mamy do tej chwili Roco. A przepraszam, tu jest Trix, a tutaj mamy wagon Roco. No i pierwszy raz się spotkałem tego typu zaczepami, ale powiem, że zaczepy fajnie działają, współpracują z innymi wagonami i tak dalej.
Także mamy tutaj oba wagony na torze. Jeszcze raz pokazując, pierwszy jedzie wagon firmy Roco, a tutaj mamy wagon firmy Trix. Nawet jest różnica tego wysokości buforów, minimalna. Także jak będzie zabawa na makiecie, trzeba będzie trochę dopracować wykończenie tych wagonów. Znaczy tutaj, jak widzicie, naprostować, są pozaginane. Także jeszcze raz w dzisiejszym filmiku wystąpiły dwa wagony typu Habbins. Jeden firmy Roco o numerze katalogowym sześćdziesiąt sześć czterysta pięćdziesiąt cztery i drugi Trix o numerze dwadzieścia cztery pięćset pięćdziesiąt cztery. Dziękuję Wam serdecznie za oglądnięcie filmiku, za, za komentarze wszelakiego typu, za to, że chętnie czekacie na to, co Wam pokażę. Mam w planach zrobić małą dioramę obrotową do prezentacji taboru. Taboru, który nie wymaga zasilania, czyli wagonów. Lokomotywy będę Wam prezentował na makiecie. Na tą chwilę chciałbym jeszcze raz Wam podziękować. Do zobaczenia, do usłyszenia przy następnej prezentacji. Cześć.